Cześć, witam Was serdecznie na naszym kanale O S K Krzysztof. Ja mam na imię Mateusz i przed nami Zuza. Dzisiaj Zuza ma ostatnie godziny jazd na kategorii jakiej?
Na kategorię C.
Na kategorię C, dokładnie. Być może widzicie ten cień tutaj, to jest właśnie cień e, ciężarówki, w którym za chwilkę, w której za chwilkę Zuza e, pokaże Wam, jak dzisiaj będzie jeździła na egzaminie wewnętrznym. Czyli krótko mówiąc, pokażemy wszystkie elementy od początku do końca. Oczywiście nie będą one wszystkie pokazane w pełnym czasie. Chciałbym, żeby ten film był e, krótkim filmem przypominającym Wam, jak wygląda egzamin, więc pokażemy wszystkie zadania po kolei. Mam nadzieję, że Zuza sobie z tym poradzi. Jak myślisz, jak Ci pójdzie dzisiaj?
Łatwiutko oczywiście.
<laughs> Łatwiutko oczywiście. Łatwo mówić. trzydzieści godzin temu aż tak łatwo e, nie było, prawda?
Prawda.
Powiedz mi, co Cię skłoniło w ogóle do tego, żeby zapisać się na kurs kategorii C?
Znaczy ja generalnie bardzo lubię poszerzać swoje kwalifikacje. Pracuję też w miejscu, w którym takie kwalifikacje się dosyć przydadzą. Pracuję w Muzeum Techniki Wojskowej w Zabrzu, także tam jak najbardziej takie kwalifikacje również są mile widziane.
O, proszę.
No i myślę, że to tak ostatecznie mnie skłoniło.
Muzeum Techniki Wojskowej w Zabrzu, tak? Dobrze powiedziałem? Wojskowej czy nie wojskowej?
Wojskowej, tak, tak.
Wojskowej. No to w takim razie wiecie, gdzie Zuzę możecie zobaczyć na co dzień. E, nie chcę nic mówić, ale jeździ na co dzień dużymi samochodami, ciężkimi samochodami. Mam tutaj na myśli między innymi czołgi, tak?
Tak, dokładnie, zgadza się.
No to co, Zuza, jesteś gotowa, żeby pokazać, jak wygląda egzamin?
Tak jest.
Jesteś gotowa. No to trzymam za ciebie kciuki. Trzymajcie kciuki, żeby też poszło e, wszystko ok. E, mam nadzieję, że Zuza się nie pomyli i nie będzie jeździła nam tutaj po pachołkach. Kończymy dzisiaj jazdy, robimy egzamin wewnętrzny. No i wkrótce widzimy się na egzaminie. Zapraszam do oglądania filmu. Dobrze, no to zaczynamy pierwszą część egzaminu. E, sprawdzenie czynności kontrolno-obsługowych. Pamiętajcie, że wylosujecie dwie czynności kontrolno-obsługowe. My na szybko je przypomnimy. Dobra, myślę, że to jest tylko i wyłącznie formalność, ale chciałbym, żebyście pamiętali o wszystkim. Przede wszystkim musimy załączyć co? Stacyjkę i zapłon dokładnie, czyli załączamy stacyjkę i sprawdzamy światełka.
I zapłon.
Załącz stacyjkę i przekręcamy kluczyk oczywiście. Dobra, i załącz światła pozycyjne. Światła pozycyjne przekręcamy na raz i wychodzimy, sprawdzamy, czy one świecą. I światełka z przodu oczywiście, dwie małe żarówki po prawej, po lewej stronie światła obrysowe na górze, jasne. I pamiętaj, tu mamy co jeszcze? Światła obrysowe boczne, zgadza się, z prawej, z lewej strony, chodź Zuza. I światła pozycyjne tylne. Z prawej, z lewej strony oraz podświetlenie tablicy rejestracyjnej i światła obrysowe z lewej strony, zgadza się? Dobra. Jak przekręcisz stacyjkę, pierścień na drugi raz, w prawo co załączysz?
Światła mijania.
Światła mijania. Sprawdzamy światła mijania z przodu, które to są, wskaż.
Z jednej i z drugiej strony.
Dobra, tą drugą też pokaż. Dobrze, światła drogowe, to u góry cała dźwignia, jasne. I które to światła?
Tak.
Mocne światło drogowe. Potocznie często kierowcy mówią, że są to światła długie, ale pamiętamy, że są to światła drogowe. Dobra, kierunkowskazy. Kierunkowskaz lewy,
Kierunkowskaz.
kierunkowskaz lewy w dół, jasne. Sprawdzamy kierunkowskazy z lewej strony, z przodu, z boku oraz z tyłu.
To jak najbardziej
Oczywiście idź zobaczyć, czy działa z tyłu. Jest, szybciutko w takim razie prawy kierunkowskaz.
działa
Jasne, prawy kierunkowskaz. Gdzie on jest?
z przodu, z boku i jeden z tyłu.
Tak. I jeden z tyłu. Jest?
I tutaj w tym miejscu
Dobra. Dobrze, załącz światła awaryjne. I wtedy co się załączy? Wszystkie światła.
jest światło kierunkowskazów.
Dobra.
Z przodu, z boku i dwa z tyłu.
Z tyłu musimy zobaczyć, czy świecą. Chodź ładnie. Wskaż je. Cyk.
Z lewej i z prawej.
Dobra. I z przodu jeszcze pamiętaj prawy.
A few moments later.
Czyli światła awaryjne, tak? Dobrze, teraz światła przeciwmgłowe. Co musisz zrobić?
Włączyć w pierwszej kolejności światła mijania i następnie wyciągnąć odrębnie.
Dwa razy, tak?
Tak.
I wtedy światło przeciwmgłowe jest z przodu. Te dolne, zgadza się.
W tym miejscu.
Dobrze.
Tutaj.
I gdzie tylne?
I tylne.
Wewnętrzne, mocne światła tutaj widać, tak? Z prawej i z lewej strony. Mogą czasami występować tylko z lewej strony. Dobrze? Światła stop, jak sprawdzisz?
E, poproszę egzaminatora, żeby e, nacisnął hamulec, bądź sama go nacisnę i poproszę egzaminatora, żeby sprawdził, czy świecą.
Dobra, no to naciśnij stop, ja sprawdzę, czy działa. Działają jak najbardziej, wszystko jest w porządku. Dobrze, no i działanie biegu wstecznego. Załączyłaś bieg wsteczny, tak?
Tak, dokładnie.
Cały czas pamiętamy na załączonym zapłonie i sprawdzamy, czy światło świeci. Jaki to będzie kolor, pamiętasz?
Jasny, biały.
Biały, tak? Świeci. Jak najbardziej świecą. Widzimy, że białe światła biegu wstecznego świecą.
Ładnie, to mamy po prawej stronie.
Wszystko, czy jeszcze mamy jakiś element? Na pewno. Co jeszcze mamy?
No jeszcze musimy sprawdzić, co jest pod maską.
To też, a jeszcze sygnał dźwiękowy byłby potrzebny?
Aha.
No właśnie. To jeszcze pokaż, gdzie jest sygnał dźwiękowy.
W tym miejscu.
Naciśnij. Dobra, sprawdzamy. Otwieramy pokrywę silnika. Dobrze.
I co mamy?
Tak, po lewej stronie mamy zbiornik płynu chłodniczego, jego wymagany poziom jest między minimum a maksimum. Tutaj mamy wskaźnik poziomu oleju, wlew oleju oraz płyn hydrauliczny wspomagający działanie sprzęgła. I z boku mamy kierunkowskazy.
Dobra.
Znaczy kierunkowskazy z, bo- z boku.
Kierunkowskazy. Tutaj po tej lewej stronie, tak?
<laughs> Tutaj z lewej strony mamy wlew płynu do spryskiwaczy.
Wlew płynu do spryskiwaczy. Dobrze, Zuza. To w takim razie teraz tak, zamknij pokrywę i przygotowujemy się do jazdy. Dobrze, omówiliśmy sobie teraz czynności. Pamiętaj, że na egzaminie to będą dwie czynności i egzaminator powie Ci, to w takim razie proszę wejść, przygotować się do jazdy. Wchodzisz sobie. Pamiętaj, żeby sobie załączyć też powietrze w fotelu, tak, przyciskiem, jasne. I ustawiasz sobie co? Fotel, lusterka, pasy, tak? Na końcu najlepiej pasy, ale pamiętaj o tym, żeby wszystko też sobie ustawić. Pamiętaj też o regulacji kierownicy. I co musimy jeszcze załączyć na samym końcu przed ruszeniem?
Światło.
Światła. No dobra, to ustaw sobie wszystko. Ustaw sobie lusterka. I pamiętaj, żeby przed ruszeniem upewnić się o możliwości jazdy, czyli popatrzeć się w prawo, lewo, czy możesz ruszyć, ok?
A few moments later.
Tu pamiętaj, że jesteśmy już gotowi, tak jak do jazdy w ruchu drogowym. Jeszcze raz przypominamy, pasy, światła muszą być załączone. Załącz pojazd i ruszamy po łuku do przodu. Następnie do tyłu jazda musi być jednostajna. Do przodu, do tyłu mamy pięć minut czasu na to, żeby zrobić e, ten, tą, tą jazdę. E, natomiast nie możemy z samochodu wychodzić. Możesz się zatrzymywać, możesz sobie poprawiać, ale pamiętaj, że z samochodu wyjść nie możemy. Dobra?
No, czy jestem gotowa? Odpalam maszynę.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful, I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. Five, ten year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out.
Dobra, zatrzymujesz się?
Tak jest.
Sprawdzamy?
Myślę, że tak.
No to wyjdź, zobaczymy. Tutaj skośne, pierwsza linia przerywana, dobra? Dobrze, parkowanie skośne, przodem oczywiście, kierunkowskaz i jedziemy. I do tyłu wyjeżdżamy. Tutaj najważniejsze, pamiętamy o kierunkowskazach i o tym, żeby obrys pojazdu nie wyjechał za linię i oczywiście nie możemy uderzyć w pachołki. Pamiętaj, że jak się wyłączy kierunkowskaz, musimy go powtórzyć. Czyli powtarzamy kierunkowskaz. Ok, zadanie zaliczone. I teraz wjazd do garażu przodem, wyjazd tyłem. Pamiętaj, druga linia przerywana, czyli dwanaście metrów odległości od garażu. Przygotuj się. Wjazd do garażu przodem, wyjazd tyłem. Proszę bardzo.
Jest ok, czyli wjazd tyłem, wyjazd przodem. Proszę do przodu, pamiętaj dwa metry od garażu i wjeżdżamy tyłem, ta sama linia przerywana. I garaż tył. Ok, tu pamiętaj, że wystarczy, że przód pojazdu się schowa, jest zaliczone. Wyjedź. Parkowanie równoległe, ustaw się ładnie, pamiętaj o kierunkowskazach.
Tak jest.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do
No dobrze, Zuza, zatem plac masz zaliczony, czyli szybkie przypomnienie. Przede wszystkim mamy obowiązkowo jazdę po łuku do przodu, do tyłu. Do tyłu mamy pięć minut czasu, żeby zrobić ten łuk, ale to jest chyba zbyt łatwe, prawda?
No, jak już się potrafi i się nabędzie umie- umiejętności, no to myślę, że jest to dosyć dużo czasu.
Tak, te pięć minut naprawdę to tutaj moglibyśmy jeszcze z trzy razy po prostu wjechać i wyjechać tak naprawdę w tym samym czasie. I dwa elementy, które wylosujesz, ale my oczywiście zrobiliśmy wszystko. Który z tych elementów jest najtrudniejszy, jak uważasz?
No myślę, że parkowanie równoległe mimo wszystko jest najbardziej wymagające.
Tak, najczęściej to parkowanie równoległe też się pojawia na egzaminie, to jest losowanie, ale jakimś dziwnym trafem ono się najczęściej pojawia. Nie no, oczywiście żartuję, ale pamiętaj, że tutaj nie ma co liczyć na to, że na nie nie trafisz, więc lepiej być dobrze przygotowanym. Pamiętaj o kierunkowskazach przede wszystkim przy tych zadaniach i pamiętajcie również, macie możliwość zawsze jednej korekty, tak? Jeżeli się nie uda, możesz zrobić jedną korektę, jeżeli się nie uda przy tej korekcie, to wyjedź sobie i masz jeszcze jedną szansę na to, żeby wszystko powtórzyć, więc tak naprawdę lepiej zrobić sobie to na spokojnie niż raz uderzyć w pachołek. Uderzysz w pachołek, niestety mamy koniec. Czyli tak, robimy sobie łuk, dwa elementy, które wylosujemy. I jeszcze jest wzniesienie, czyli jazda na wzniesieniu do przodu. Samochód nie może się stoczyć po prostu do tyłu dwadzieścia centymetrów, ale to jest łatwe zadanie. Następnie wyjeżdżamy na miasto. Tutaj pamiętajcie, jesteśmy już cały czas przygotowani do jazdy, czyli mamy zapięte pasy bezpieczeństwa, załączone światła. Przed ruszaniem patrzymy się oczywiście też prawo, lewo, upewniamy się o możliwości jazdy, więc ja się zapinam. W pasy też zgodnie z prawem nie muszę, ale ze względów bezpieczeństwa oczywiście się zapinamy. No i co? Ruszamy, wyjeżdżamy na miasto?
Ruszamy.
No to w takim razie jedziemy na miasto i na mieście mamy czterdzieści minutek. My oczywiście tej całej trasy pokazywać nie będziemy. Chwilkę sobie porozmawiamy. W innym filmie, jeżeli będziecie chcieli, pokażemy całą trasę egzaminacyjną, także jeżeli chcecie, to śmiało piszcie komentarze. Oczywiście jeżeli Wam się ten film podoba, to czekam na łapkę w górę. Dla nas też jest to zdecydowanie duża motywacja do, do nagrywania właśnie takich filmów. Jeżeli ten film w takiej formie Wam się podoba, no to e, śmiało piszcie, a będziemy takich filmów nagrywali więcej, a liczę na to, że Zuza e, egzamin państwowy też zda za pierwszym razem.
Ja też na to liczę.
Dokładnie. No to jedziemy. Wyjechaliśmy z naszej bazy, uważaj na pieszego. Jasne, pamiętajcie, że jeżeli pieszy już dochodzi do przejścia dla pieszych, to ze szczególną uwagą e, lepiej oczywiście przepuścić tą osobę, tak? I pojedziemy sobie teraz w lewo na skrzyżowaniu. I tutaj też w lewo na światłach. Pamiętajcie o kierunkowskazach, przede wszystkim o tym, żeby nie jeździć po krawężnikach. Dynamiczna jazda też powinna być jak najbardziej, czyli śmiało jedyneczka, dwójeczka, trójka, ruszając na przejściu dla pieszych, dojeżdżając do świateł też nie na luzie, pamiętajcie o tym. I stojąc na światłach śmiało z opuszczonym sprzęgłem, tak, z zaciągniętym hamulcem ręcznym lub hamulcem nożnym. Natomiast nie trzymamy pojazdu na biegu cały czas na światłach, dobra? Czyli żebyś nie była gotowa do jazdy cały czas, bo szkoda po prostu nogi na sprzęgle. Mamy kierunkowskaz w lewo włączony, zgadza się. I pamiętajcie również, że na mieście jedziemy w taki sposób, żeby pierwszeństwa nie wymuszać, tak? Pamiętamy o tym, że nie jedziemy samochodem osobowym, samochód ciężarowy musi mieć troszkę więcej czasu na to, żeby ruszyć ze skrzyżowania.
I łatwo tutaj właśnie o wymuszenie, między innymi też na rondach. Dzisiaj nie jedziemy do Dąbrowy Górniczej. Pojedziemy sobie tutaj po okolicy naszej. Z naszego placu manewrowego wyjechaliśmy sobie teraz i wyjeżdżamy w lewo. Jesteśmy w Czeladzi dokładnie. Więc taki chwilka poglądowa, chwilę poglądową sobie zrobimy na mieście i wrócimy na plac. Tak jak powiedziałem, dzisiaj nie nagrywamy całej trasy egzaminacyjnej, tylko będą to chwilowe urywki i zaraz sobie wrócimy. A jeśli chcecie cały materiał z miasta, to śmiało piszcie pod filmem i go udostępnimy. Zbliżając się do skrzyżowań, zachowujemy szczególną ostrożność. Pamiętaj, patrzymy się prawo, lewo. Uwaga na każdy pojazd dojeżdżający. Kierowcy są różni, więc przede wszystkim pokaż, że zachowujesz szczególną ostrożność. Dobra? Najczęstsze błędy, które pojawiają się na egzaminach na kategorię C na mieście, to właśnie wymuszenie pierwszeństwa. Niezatrzymanie się przed warunkową strzałką skrętu w prawo lub w lewo. Eee, nieustąpienie pierwszeństwa pieszym również, tak? To są takie najczęstsze błędy właśnie na egzaminie na kategorię C. Niepełne zatrzymanie się przed linią zatrzymania stop. Czyli kierowca często zwalnia, a niestety nie zatrzymuje się do końca, tak? Wielu kierowców, którzy już jeżdżą na drogach, też nie zatrzymują się do końca na tym stopie i później te przyzwyczajenia są również na egzaminie. No i za coś takiego oczywiście niestety egzamin też jest przerywany, więc pamiętajcie, stop to jest pełny stop, zielona strzałka skrętu w prawo lub w lewo to pełne zatrzymanie, a nie tylko zwolnienie, to nie jest toczenie się, tylko pełne zatrzymanie. Pamiętajcie o kierunkowskazach. Jeżeli chodzi o linie ciągłe, no to nasze gabaryty pozwalają na, jeżeli nie pozwalają na to, żeby nie przekraczać linii ciągłej, to możemy ją przekroczyć. W prawo sobie pojedziesz teraz na skrzyżowaniu, uważaj na krawężniki, pamiętaj. Patrzymy sobie na prawe lustro, żeby nie jeździć po krawężnikach. Bardzo ładnie. Ok. I przekroczenie prędkości w obszarze zabudowanym. Tutaj również pamiętajcie o tym, że w obszarze zabudowanym, jeżeli mamy podwyższenie prędkości na przykład do siedemdziesięciu, to pojazdów powyżej trzech i pół tony to nie obowiązuje, nie? Czyli my i tak jedziemy cały czas pięćdziesiąt kilometrów na godzinę w obszarze zabudowanym. Z takich najważniejszych informacji to właśnie takie kompendium tego, o czym powinniście pamiętać. I na najbliższym rondzie sobie zawrócisz.
Bardzo ładnie pamiętałaś o kierunkowskazie, czyli kierunkowskaz prawy przy wyjeżdżaniu z skrzyżowania ruchu okrężnym z ronda, nie po liniach. I co ważne, również zawsze pamiętajcie o tym, że co? Zjeżdżamy na prawy skrajny pas, tak? Czyli jazda w Polsce odbywa się na prawym pasie ruchu. I na najbliższym skrzyżowaniu w prawo. Bardzo ważna rzecz teraz, Zuza, dojeżdżamy do przejazdu kolejowego. Pamiętaj, że musimy też zachować szczególną ostrożność, czyli co musimy zrobić?
Dokładnie się rozejrzeć w obie strony i zmniejszyć prędkość.
Dobrze. Okej. Czyli patrzymy się prawo, lewo, nie zatrzymujemy się, tylko cały czas jedziemy. Jasne. I też pamiętaj, nie zmieniamy biegów już na samym przejeździe kolejowym. Jeżeli chcesz, to zrób to wcześniej, ale na samym przejeździe kolejowym tego nie robimy. Ale moi drodzy, pamiętajcie, to jest naprawdę szalenie ważne w tej chwili. Dojeżdżacie do przejazdu kolejowego, tramwajowego, musicie się tak popatrzeć. Ja wiem, że to może śmiesznie wygląda, ale tak, żeby egzaminator nie miał wątpliwości, że zachowaliście szczególną ostrożność, dobra? Czyli żeby to nie były tylko e, oczy na lusterkach w prawo, z prawej i lewej strony, tylko pełny obrót głową, dobra? Super. I jedziemy prosto przez skrzyżowanie teraz. I zobacz, prędkość czterdzieści kilometrów na godzinę, tak? I zwróć uwagę, żeby nie przekraczać prędkości absolutnie. Dobrze. I jedziemy. I w prawo do góry na rondzie. I jedziemy.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things.
Zuza, w takim razie gratulacje, Zalicz-, zaliczyłaś egzamin wewnętrzny, więc super.
Dziękuję.
Moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć Zuzę jeszcze w jednym filmiku przy kategorii C plus E, to zachęcam Was do lajkowania filmu. Im więcej lajków pod filmem, tym tańszy kurs będzie miała Zuza i prawdopodobnie zdecyduje się na to, żeby zapisać się u nas na szkolenie. Już na najnowszym manie z naczepą. Gratulacje.
Dziękuję.
Jeszcze raz bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Trzymajcie się, cześć!